Wiecie, że traktuję te shortsy trochę tak jakby, żeby się wyżalić i trochę jak takie terapie. I muszę wam powiedzieć, że nie wiem, jak u was jest, jestem ciekaw, ale u mnie jest firma dwustoosobowa, jest sześć osobnych ubikacji do załatwiania się i każda jest tak uwalona za każdym razem yy, fekaliami, że nie da się z nich korzystać. I nie wiem, czy ci ludzie nie mają toalet w domu, czy nie lubią ich czyścić, czy co robią, czy może wychodzą z buszu, ale to jest jakaś masakra, nie? Ja, ja sobie mówię, muszę ustawiać termin, kiedy sprzątaczka wychodzi z toalet, żeby móc z nich, z nich korzyst- skorzystać. Jest masakra jakaś. Jestem ciekaw, jak to u was jest z tymi toaletami. Sześć, sześć kabin osobnych i każda uwalona, że to jest po prostu nie do pomyślenia, jak ludzie mogą e, się zachowywać. <laughs> Dajcie mi znać, jak u was jest z tym i